Cześć, z tej strony Kamil. Mam dziś dla Was gazetkę Lego Batman. Kupiłem ją, bo kiedyś sporo grałem w Batmana i bardzo te gry lubiłem. I tak trochę z sentymentu do D C Superheroes postanowiłem zbierać te figurki. W środku gazetki mamy oczywiście komiks. Bardzo fajnie, bo lubię czytać komiksy. Tutaj mamy łamigłówkę i informacje o zielonej latarni. Jest też plakat z Batmanem oraz Supermanem. Jest tutaj też druga część komiksu, inne łamigłówki, mini, inny mini komiks oraz konkurs. Spoko. Otwórzmy saszetkę z minifigurką Supermana. Bidulek, już tam pewnie ledwo zipie przez kryptonit. Może więc najpierw go zamkniemy w tej szklanej kopule. Pamiętacie? Kryptonit zabierał siły Supermanowi. Okej, jest już zamknięty. Więc Superman może swobodnie złapać oddech. Tylko może najpierw go złóżmy. Nóżki, tors. W ogóle pelerynka jest w takim pudełku. Jest taka krótka pelerynka oraz dłuższa. Ja może założę tą dłuższą.
No i włosy. Dodajemy. I oto on! Sam Superman. Może dołączyć do Batmana z pierwszego numeru tej gazetki. Drugiego z Robinem nie udało mi się kupić, ale pewnie będzie wznowienie, więc będę jeszcze na niego polował. Oprócz gazetki i minifigurki Supermana mamy też karty D C Super Heroes, w tym jedną limitowaną. Ja nie zbieram kart, więc jeśli ktoś z Was je kolekcjonuje i chciałby tą saszetkę, to niech zostawi suba, łapkę w górę i komentarz chcę karty. Wylosuję jedną osobę i się z nią skontaktuję. Także łapka w górę, subskrypcja i na razie. Cześć!